Paralotniarze dzielą się na tych przelotowych, tych co latają daleko, akrobacyjnych i motoparalotniowych, slalomowych i też celnościowych.
Dokonujemy pomiaru celności lądowania w oparciu o cel. Celność jest punktowana z dokładnością do jednego centymetra i odległości do pięciu metrów. Ale tak naprawdę najlepsi zawodnicy lądują na tak zwanej patelni, czyli urządzeniu, elektronicznym urządzeniu pomiarowym o średnicy trzydzieści dwa centymetry, na którym zaznaczone jest centrum o średnicy dwa centymetry.
Zielona Góra drugi rok z rzędu tutaj gości paralotniarzy. W tamtym roku zrobiliśmy takie pierwsze zawody od dłuższego czasu. Zawody się bardzo dobrze przyjęły tutaj przez paralotniarzy z, z Polski, więc liczę na to, że teraz mamy już szóste mistrzostwa paralotniowe Polski w ogóle rozgrywane w randze Mistrzostw Polski. Mam nadzieję, że, że w rok w rok ta impreza tutaj na, na lotnisku będzie gościć.
Zawsze jest to super impreza, przede wszystkim celność lądowania jest o tyle fajna, że wszystko się dzieje w jednym miejscu, nigdzie nie odlatujemy daleko, jest to dosyć widowiskowy sport.
Tutaj przyjeżdżamy, żeby się spotkać z ludźmi, e, po, no teraz mamy po, czas po pandemii, e, więc e, dużo czasu się nie widzieliśmy. Więc spotkać się z ludźmi, fajnie spędzić czas, trochę rywalizacji, tak będzie też, e, bo trzeba jednak trafić w to centrum tutaj przynajmniej, jeżeli chodzi o zawody celnościowe. Także to mówię, przede wszystkim przyjemność, tak, dla, dla relaksu.
Czy ciężko jest trafić w taki punkt?
Bardzo. <laughs> Bardzo, bardzo, tak. Jeżeli chodzi o samo centro, które ma trzydzieści dwa centymetry, no to przy tych warunkach, jak, jak, jakie panują dzisiaj, no to jest to dosyć trudne.
Zajmuję się celnością lądowania wiele, wiele lat i spado- na spadochronach i paralotniach i jest to trudna sprawa. Także uzyskanie w kilku kolejkach wyniku zerowego jest bardzo problematyczne. Powiedziałbym, w paralotniach chyba niemożliwe.
Sylwia Grzybowska. Pierwsze miejsce Joanna Reiner.
No super pozytywnie, polecam. Było trudno zdobyć, że tak powiem, te punkty, bo tak jak mówię, no wczoraj już mówiłam, y, pogoda robi y, swoje, psikusy nam troszeczkę y, płata i, i nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie to za-, zaplanowali, te lądowanie, wystarczy podwieje i, i to są te, że tak powiem, y, niuansiki.
Trzecie miejsce. I to już zapraszamy na pudło. Tomasz Romanowski. Drugie miejsce. Weteran polskiego paralotniarstwa, konstruktor, instruktor, egzaminator Bogusław Pelczar. Pierwsze miejsce. Niezawodny Sławomir Kowalski.
Warunki były ciężkie, konkurencja była duża, jest bardzo dużo dobrych zawodników, więc no nie było łatwo, ale byłem maksymalnie skupiony na zadaniu, chciałem to po prostu zrobić.
Były jakieś problemy? Wiatr, termika?
Termika, silna, bardzo silna termika w pewnym momencie w trzeciej rundzie, ale no to są zawody, to są Mistrzostwa Polski, więc rozgrywamy nawet w takich, w takich warunkach.
Było bezpiecznie, było wspaniale, było trudno technicznie. Zawodnicy zdali egzamin i wszystko skończyło się w sposób fantastyczny.